W dzisiejszym odcinku Dobre bo Polskie poznamy historię rzeszowskiego przedsiębiorcy Leszka Bać. To założyciel i prezes Bać-Polu, firmy działającej w branży spożywczej, która obecnie jest wyłącznym właścicielem marki SPAR w Polsce. Tak jak wielu Polaków, tak również Leszek Bać rozpoczynał swój biznes na początku lat 90.
A w roku 90. Ze względu na tą naszą wolność i takim głównym moim motywatorem, można powiedzieć, były słowa Lecha Wałęsy, który powiedział: bierzcie sprawy w swoje ręce i działajcie, bo macie wolność. I mogę powiedzieć, że z tej wolności zacząłem korzystać i skorzystałem. Ten duch przedsiębiorczości u Polaków, on jest bardzo silny, on jest ogromny. Pierwsze 10 lat działalności to taka bajka, można powiedzieć, no bo od osoby, która stawiała pierwsze kroki w handlu, jeszcze dodam, że zapożyczone pieniądze, po to, żeby kupować tego towaru więcej i żeby robić większy biznes, do momentu, do końca lat 90. to ogromny przeskok. Na koniec lat 90. Bać-Pol to już była duża firma. Jeżeli chodzi o branżę spożywczą w Polsce, mieliśmy już wtedy około 8 oddziałów, można powiedzieć dużych oddziałów i byliśmy w pierwszej dziesiątce firm spożywczych dystrybucyjnych w Polsce.
By skutecznie wejść na rynek detaliczny, prezes Bać zdecydował się pojechać do Holandii, by uzyskać w centrali Spara zgodę na otwarcie w Polsce sieci sklepów tej marki.
Sprawdzili, ocenili, przyznali nam, z czego się bardzo cieszyłem, bo to było to coś dla mnie wyjątkowego i ważnego i byłem wręcz dumny, że to my, a nie ktoś inny otrzymał tą franszyzę, a starało się bardzo dużo firm o nią. Historia, która pokazała, że zaczynaliśmy od niczego w dystrybucji do tego momentu, a to był rok 2010, jak do tej Holandii pojechałem po tą licencję, to mieliśmy za sobą takie referencje, które Holandia mogła sobie sprawdzić na polskim rynku, że z niczego stworzyliśmy dużą firmę dystrybucyjną. I to był też jeden z argumentów do tego, że otrzymując licencję Spara i biorąc to w zarządzanie po stronie Bać-Polu, jesteśmy też w stanie zbudować z niczego coś dużego.
Bać-Pol oferuje właścicielom małych sklepów zrzeszanie się w sieci SPAR, zachęcając korzyściami, które z tego płyną.
Przyszedł ten moment i on już nadchodzi nawet na całą Polskę i do każdej miejscowości, że pojedynczy przedsiębiorca bez wsparcia Tego całego około biznesowego wokół sklepu sam nie będzie w stanie zarabiać pieniędzy. Jest to związane również z kosztami, z wiedzą, jest to związane z całym procesem, począwszy od zaopatrzenia sklepu, kontynuując poprzez marketing, szkolenia, oczywiście ceny jako negocjacje, całą logistykę. Te wszystkie, nazwijmy to, poszczególne działy, one muszą być doprowadzone do tak zwanego minimum kosztowego. I my jako organizator tej sieci jesteśmy w stanie zapewnić to właścicielowi sklepu czy sklepów, bo też mamy klientów, którzy mają w naszej organizacji po 10 sklepów, mamy partnera, który ma 20 sklepów.
Jedną z sieci sklepów, które dołączyły do Spara, jest krakowski Kefirek.
Od 2015 roku jesteśmy w nowej rzeczywistości, tak naprawdę w rzeczywistości spółki SPAR Polska i działamy dzisiaj jako franszyzobiorca Spara Polska, organizacji, która 100% swojego kapitału posiada w Polsce i kontynuujemy tą działalność ze Sparem Polska. Z jednej strony nadal jesteśmy w organizacji, która ma stuprocentowe korzenie polskie i tą polskość możemy nadal kultywować, chociażby w takich miejscach jak to, w którym dzisiaj się spotykamy w Krakowie, ale też mamy brand, który jest międzynarodowy. Jako SPAR Polska posiadamy dostęp do trzech marek własnych, dużych marek własnych. To jest do marki SPAR, do marki Lubie i do marki, które nazywamy w naszej nomenklaturze markami góralskimi, Gazda, Baca, Juhas. I tutaj nie podlega najmniejszej wątpliwości, że bez skali nie da się budować marek własnych, ponieważ jest to niemożliwe tak naprawdę. SPAR Polska daje tą możliwość i my z tych marek bardzo mocno korzystamy.
Z kolei marki własne to korzyść dla polskich producentów.
Znaczy polscy producenci na współpracy oczywiście i z Baćpolem, ale i ze Sparem mogą bardzo dużo zyskać, no bo mają zapewniony zbyt, nie muszą przeznaczać swoich pieniędzy na tworzenie swojej marki, gdzie to tworzenie kosztuje. Dzisiaj można powiedzieć, każdy produkt czy każdy producent musi wydać około 15% w produkcie idzie na marketing. To jest też duży koszt, nie wszystkich jest na to stać. Do tego trzeba mieć oczywiście pomysł. Nie ma gwarancji, że to wyjdzie, że to wypali. Więc gro producentów jest nastawionych oczywiście na produkowanie marek, tak zwanych własnych, i z tymi też chcemy współpracować. W ogóle moja idea jest taka, aby wszystkie produkty, które tworzymy pod różnymi brandami marek własnych, robić u polskich producentów. Dlatego, że Polak Polakowi powinien pomagać, być jak brat bratu, a nie ogrywać, zazdrościć i szukać zachodniego kapitału.
Ambasadorem marki SPAR w Polsce jest były polski żużlowiec Rafał Wilk, który uległ wypadkowi 10 lat temu. Obecnie to sportowiec niepełnosprawny, wielokrotny mistrz świata i trzykrotny mistrz paraolimpijski w handbike'u.
Z panem Leszkiem Baciem generalnie można powiedzieć, że znamy się już dosyć, dosyć długo i zaraz można powiedzieć, że po wypadku już wtedy jeszcze Bać-Pol pomógł mi i czy pomagał mi. No i później generalnie pamiętam, jak spotkaliśmy się gdzieś też z panem Leszkiem, no i przedstawiłem mu jakąś tam swoją wizję, czy może jakąś, jak widzę dalsze swoje życie, że chciałem zakupić właśnie rower taki, no można powiedzieć, który jakoś tam napędzi mnie do nowego życia, czy daje mi jakieś może szanse na lepsze jutro, że gdzieś też mogę zapomnieć o tym wszystkim, o tym wózku. No mówi, no ale przecież ja ci mówiłem, że ten rower zamawiaj, że ja za niego zapłacę, więc dla mnie mówię, to mówię, no było ogromne, mówię, szczęście, że taka sytuacja, że ktoś chce pomóc, gdzie generalnie no, można powiedzieć, że zaczynałem od zera i można powiedzieć, że pan Leszek widział we mnie, <laughs> można powiedzieć, że jakiegoś sportowca, gdzie jeszcze, no niestety to były moje początki, ale miałem chęci i może moimi tymi chęciami, tym co robiłem, tą moją wiarą w to wszystko jakoś przekonałem do właśnie, czy przedstawiłem, że można było mi zaufać i no i teraz staram się jakoś to wszystko spłacać właśnie tymi moimi wynikami.
No i Rafał podjął się czegoś, można powiedzieć, niewiarygodnego. Dzisiaj już wiadomo, jesteśmy parę lat dalej i wiemy, jakie osiągnął sukcesy, ale człowiek, który nie chodzi, w ogóle ciężko się poruszać, doprowadził do mistrzostwa olimpijskiego, do mistrzostwa świata. Dla mnie to jest niewiarygodne. Dlatego patrząc na Rafała, rozmawiając z nim, patrząc, podziwiając go, ja uważam, że nie mam żadnego problemu. Jestem człowiekiem, który jest mega szczęśliwy i do żadnego wątku, do żadnego niepowodzenia nie podchodzę, że ja mam problem. Ja tego w ogóle nawet nie miałbym śmiałości czegoś nazwać problemem.
Dla prezesa Bać-Polu bardzo ważny jest patriotyzm gospodarczy.
Nasz kapitał naszego przedsiębiorstwa jest kapitałem polskim i tylko polskim. Więc to, co zarobimy, nazwijmy zyski, przeznaczamy dalej na kolejne inwestycje. U Polaków brakuje tej świadomości i znajomości tego rynku. Czyj jest produkt. Jeżeli nie będziemy wspierać swoich, przyjdzie, nazwijmy, czas, że będziemy ponosić tego konsekwencje, kupując te produkty drożej.
Dlatego patriotyzmem możemy wykazać się już w sklepie, wybierając właśnie polskie produkty. Państwu jeszcze przypominamy, że nasz program można zobaczyć też na stronie tvp.krakow.pl oraz mobilnie przy pomocy aplikacji TVP Stream. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.